Szanowni Państwo, właśnie w tym momencie wszystkie granice na świecie przestają istnieć, a to za sprawą naszych wyjątkowych gości. Pani prezes Teresy Bilińskiej oraz pana wiceprezesa Adama Nowickiego, EMIRALT Engineering Consultancies. Dzień dobry Państwu. 24 września 2020 roku przed wywiadem otrzymałem informację, że tego dnia nastąpiło przełomowe wydarzenie w dziejach interesów polsko-dubajskich. Co się wtedy wydarzyło?
Tutaj może głos oddam pani Teresie Bilińskiej.
No, dostaliśmy licencję na otwarcie firmy, tak to się nazywa, po prostu na otwarcie firmy, czyli to tak jakby działalność gospodarcza w Dubaju. Oczywiście zakres działalności nasz jest szerszy, bo to jest Afryka, Zatoka Arabska i Indie, a może nawet jeszcze szerzej. I w tym dniu właśnie dostaliśmy oficjalne jakby pozwolenie do rozpoczęcia działalności naszej firmy w tamtych rejonach. Nasza firma jest firmą, gdzie patronem, czyli współudziałowcem jest szejk.
Szejk Ahmed bin Faisal Al-Qasimi. To jest bardzo istotna wiadomość, bowiem z takiej ciekawostki, którą można powiedzieć, biznes na Bliskim Wschodzie można robić tylko i wyłącznie z rodowitymi Emiratczykami. Najlepiej jest go robić właśnie z kimś, kto jest z rodziny królewskiej, czyli tak jak w tym wypadku jest to szejk, tak jak wcześniej wspomniałem, Ahmed bin Faisal Al-Qasimi, który tak naprawdę jest naszym partnerem, ale również otwiera nam drzwi do tego szerokiego świata, do którego dzisiaj jeszcze Polacy nie mieli dostępu. I to jest najważniejsza dla nas informacja i dla polskich inżynierów, która powinna być w świecie teraz bardzo słyszalna.
Rozumiem, czyli...
To znaczy, jeszcze nigdy drzwi nie były otwarte tak szeroko. Ale co to znaczy właśnie sam nawet logo szejka, to kiedy staraliśmy się o legalizację naszych dyplomów w Warszawie w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, jak napisałam pani, że dobrze by było nas potraktować priorytetowo, no to oczywiście usłyszałam, jest 250 osób dziennie mających być potraktowanym priorytetowo. No to za godzinę dostała list z logo szejka, na drugi dzień mieliśmy.
Czyli firma ze wsparciem rodziny królewskiej o standardzie międzynarodowym, można powiedzieć, rozwijająca czerwony dywan przed inżynierami.
Tak, z uszanowaniem nawet instytucji polskich, co jesteśmy
Tak.
Sprawdziliśmy po prostu to na żywym organizmie.
Mhm. Rozumiem. Panie prezesie, jakie i na jaką skalę projekty, no, na skalę międzynarodową, ale jakie projekty będzie organizowało biuro? Czy to będzie budownictwo lądowe, wodociągi? Czym będzie się biuro zajmowało?
Trzeba sobie na pewno odpowiedzieć na pytanie, że kraje Emiratów i w krajach, w których będziemy swoją profesję szerzyć, nie mają ograniczeń.
Mhm.
Więc na chwilę obecną już wiemy, że będą to światowej i ogromnej klasy projekty na miarę właśnie Emiratów Arabskich, na miarę szejków, którzy tam są, bowiem w Emiratach, jeżeli nie wszyscy wiedzą, Emiraty chcą być światową stolicą wszystkich państw. Dlatego taki duży nacisk jest kładziony na to, żeby budynki i ta infrastruktura, która jest tam na chwilę obecną, była na najwyższym światowym poziomie. I do tego dążą właśnie szejkowie.
Mhm.
I dzięki naszej firmie Emiralt będzie to kontynuowane, dzięki naszym inżynierom z Polski, bowiem kluczem do naszego, można powiedzieć, sukcesu będzie to i jest to i naszym zadaniem, żeby zespół prawie w 100% był zespołem z Polski.
O.
To jest naszym priorytetem. Wiem, że dzisiaj jest to zadanie naprawdę trudne, ale my lubimy wyzwania i tą drogą i tym celem będziemy podążać zawsze, bo to taką sobie drogę wytyczyliśmy.
Mhm. Rozumiem. Pani prezes, bo pani jest światowej klasy inżynierem, między innymi projekty w Dubaju. Z tego co słyszałem, to podobno była pani zaangażowana w jeden ze stadionów na Mistrzostwa Świata, które mają się odbyć w Katarze. I jak pani patrzy właśnie na to całe przedsięwzięcie z perspektywy inżyniera?
To znaczy tak, najpierw trzeba powiedzieć sobie, co to znaczy granice, od czego zacząłeś. To nie są tylko granice państw. To są granice pomiędzy kulturą, zrozumieniu czyichś odczuć, to wcale nie są odczucia, którym nam się wydaje, że to takie powinny być.
Mhm.
Czasami jeszcze, szczególnie w zawodzie inżynierskim, dużo jest panów i dla nich kobieta, która coś mówi, to nie istnieje w naturze i trzeba troszeczkę przyzwyczajać ich do tego.
Mhm.
Czasami jest na przykład...
W Dubaju się udało.
To znaczy, ja mówię generalnie, bo w Londynie pracowałam praktycznie 8 lat, rok w Dublinie i rok w Glasgow, ale Londyn jest niesamowitym wyzwaniem, kiedy tam są ludzie z całego świata, inżynierowie z całego świata, bo są i Pakistańczycy, i Hindusi, no wiadomo, Anglicy, Amerykanie, To jest takie wyzwanie, to nie są tylko takie challenge techniczne.
Mhm.
To są również te challenge takie, że ktoś się na przykład obrazi, nie wiadomo dlaczego, albo ktoś nie chce czegoś tam zrobić.
Czynnik ludzki.
I ja uważam, że to jest przynajmniej 50% w tym wszystkim.
Czyli psychologia też jak najbardziej.
I tak, ja uważam, że 50% to jest techniczne sprawy, a 50% to jest właśnie cała technologia. Ktoś tam ma wymuchy w nosie, trzeba tam w jakiś tam sposób do niego podejść i to dotyczy każdej nacji.
Mhm.
To nie jest tylko kwestia Polaków.
Tak.
A druga rzecz jest taka, robiłam największe projekty na świecie praktycznie, o czym też nie wiedziałam, bo człowiek robi, robi, liczy, liczy, nagle się okazuje, o matko jedyna, to jest największy na świecie data center na przykład.
O!
I 256 megawatów to jest olbrzymia moc i chłodnicza, i tak zwany power consumption.
A czym pani się zajmowała na tym obiekcie? Co pani projektowała?
To znaczy ja robiłam wentylację i klimatyzację. W tym zakresie to jest bardzo trudne, dlatego że są bardzo ściśle określone parametry temperatury i wilgotności.
Mhm.
I tam nie może być ani na chwilę jakichkolwiek problemów z za dużą na przykład wilgotnością.
Rozumiem.
Są albo bardzo duże zyski ciepła. Znaczy klient jest oczywiście ściśle tajny, to nie mogę wam powiedzieć ani gdzie, <laughs> ani ten, ale myślę, że teraz wirus pokazał, że te data center, czyli tak zwane serwerownie, powstają pewnie jak grzyby po deszczu, żeby można było prowadzić zdalne różne rozmowy, projektować zdalnie i dlatego w dzisiejszych czasach nie ma problemu z tym, że my mamy zespół w Dubaju i on w jakiś tam sposób musi kooperować z Londynem, z Wrocławiem, z Krakowem i to jest wszystko takie, powiedzmy, normalne.
Jasne.
Od czasu do czasu będziemy robić spotkania tak zwane międzyludzkie.
Czyli można powiedzieć, od początku musimy nastawić się na działalność międzynarodową, nie patrzeć na granice. W ogóle, jaka jest definicja granicy państwa w EMIRALT Engineering Consultancies? Czy w ogóle istnieje taka definicja, czy to jest coś, co zostało już na stałe wyrzucone ze słownika firmy?
Nie, nie, nie. Od samego początku nie mieliśmy takiego czegoś, że my mamy jakieś granice. Przede wszystkim naszym takim mottem jest też motto, które znanej takiej osoby niemożliwe nie istnieje. I tym się kierujemy, bo jeżeli mamy jakieś blokady wewnątrz sobie, to zawsze będziemy się ograniczać. Jeżeli porzucimy te blokady, mamy otwarte umysły i nie mamy ograniczeń wtedy na to, że możemy jako tutaj Polacy mieć audiencję u szejka, a takową mieliśmy, z czego bardzo byliśmy zadowoleni.
I stąd będą właśnie trzy fotografie, czy trzy, znaczy krótki filmik z naszej konferencji w Książu, gdzie właśnie pokazujemy, że dzień po dniu w ciągu 3 dni mieliśmy i prezentację, i spotkanie z, powiedzmy, z Adnanem, który jest prawą ręką szejka, i na trzeci dzień spotkanie z samym szejkiem.
Tak.
Dobrze, tutaj Państwo zobaczą u dołu ekranu właśnie zdjęcia z tych spotkań, także no to, co można mówić, to jest rodzina królewska, to jest najwyższy możliwy szczebel, od którego można zacząć i Emiralt właśnie rozpoczęło wspinaczkę, można powiedzieć, od końca drabiny. <laughs>
Ale też jest strasznie ważne, bo tak, muszą polscy inżynierowie szczególnie uświadomić sobie, że rynek pracy jest międzynarodowy.
To nie jest tylko kwestia naszej firmy, to jest kwestia przyszłości polskich inżynierów. Nawet innych branż specjalistów, ale to, co nam leży na sercu, to są właśnie polscy inżynierowie.
To co się dzieje, że tych...
I jestem tak szczęśliwa z tego powodu, że NOT otwiera się na to i że jesteście w jakiś sposób promotorem. No nie ukrywam, że w Izbie Inżynierów to trochę jest zapóźnione <laughs> i nie aż tak otwarte, ale to jest naprawdę przyszłość inżynierów następnego pokolenia.
Inaczej wygląda.
I jeżeli w to nie zainwestujecie, to po prostu będzie ktoś padał w depresję, bo świat idzie do przodu, świat jest anglojęzyczny, niestety, czy byśmy się z tym zgadzamy, czy nie.
Czy chcemy, czy nie.
Wszystko bazuje na właśnie zdobyczach wiktoriańskich czasów, pewnie
Czyli kolonializm cały czas daje o sobie znać.
kiedy słońce nie zachodziło nad Wielką Brytanią, tak krótko mówiąc. No i stąd no, tak to jest. Na przykład izby inżynierów w Londynie są rozpoznawalne na całym świecie. Polska Izba Inżynierów nie może być rozpoznawalna w świecie, tym bardziej, że jest niewłaściwie przetłumaczona na przykład. Jest nazywana Civil Engineers, tam Chamber, czy tam Institution i to jest absolutnie źle, bo w tej nazwie nie mieszczą się konstruktorzy, instalacje sanitarne i elektrycy. <laughs>
Czyli można powiedzieć, że jeżeli promujemy coś na świecie, najpierw dowiedzmy się, jak się to nazywa poprawnie, bo możemy promować coś zupełnie innego i spotykać się w zasadzie nawet nie z odmową, ale z nierozczytaniem tego. Coś, co nie istnieje.
I to jest strasznie ważne, tym bardziej, że to jest też niesamowicie złe, że uczelnie nie dowiadują się o prawidłowe nazwy techniczne, anglojęzyczne, nawet nazwy zawodów, bo na przykład myśmy mieli spotkanie na konferencji w Książu 29 lipca tego roku, gdzie był zaproszony minister szkolnictwa wyższego, był dziekan Wydziału Inżynierii, w skrócie mówiąc, Uniwersytetu Zielonogórskiego, plus Izba Architektów i Izba Inżynierów Dolnośląska, no bo chcieliśmy, żeby wiedzieli, że coś się dzieje przy takim dużym przedsięwzięciu.
No.
I właśnie po to, bo na przykład dyplomy są źle tłumaczone na angielski. Jeżeli nawet ja przetłumaczę dobrze moje uprawnienia, startując do izby rozpoznawalnej, na przykład CIBSE, która jest w Londynie czy Wielkiej Brytanii, to nie gra mi dyplom nawet z najlepszym tłumaczeniem, dlatego że i wtedy mnóstwo Polaków dostaje odpowiedź. Zawód nierozpoznawalny.
Aha.
I to zabija karierę wielu inżynierom.
Dlatego tak.
I o tym się nie mówi. Ja po raz pierwszy słyszę, żeby ktoś, kto się wykształcił, skończył dobrą uczelnię, odbił się tylko dlatego, że jego dyplom w zasadzie jest bezwartościowy, kiedy go wyślę, ze względu na to, że nie jest rozpoznawalny.
Tak, mój zawód jest inżynieria sanitarna w Polsce, to on się praktycznie składa z trzech zawodów, czyli Mechanical Building Service Engineer, Public Health, czyli woda i kanalizacja, I infrastructure, dlatego że w zakresie naszym jest tak zwane są sieci zewnętrzne, które już robi ktoś inny, czyli tak zwany civil. A oczywiście mechanical to jeszcze rozszerzy, to jest wentylacja, klimatyzacja, ogrzewanie i gaz.
Jasne.
I stąd, a ja, to co się na przykład tłumaczy przez wielu polskich tłumaczy przysięgłych, nawet na kursach angielskiego na Politechnice, sanitary engineering, to w ogóle nie istnieje. Najbliższe skojarzenie to jest sanitation, może engineer, czyli śmieciarz, tylko nie wiem dlaczego on musi być inżynierem. I ja wysyłałam coś takiego w moich CV przez rok, nikt się nie odezwał, mimo że miałam zapisy woda, kanalizacja, ogrzewanie, wszystko. Po prostu zawód musi być właściwie nazwany.
Bo to jest...
I u podstaw, tak. I u podstaw tutaj jest błąd popełniany przez nasze polskie uczelnie, gdzie właśnie ta konferencja miała na celu pokazanie tej drogi, którą my chcemy też iść.
Tak. Tej korelacji.
Tak, tej korelacji, żeby tutaj osoby, które mają to doświadczenie na rynku i wiedzą, jak nazywać te zawody, po prostu, żeby ten język techniczny wprowadzić już na poziomie studiów, bo to jest najistotniejsze, bo nikt nie będzie z firm, które dostają setki CV dziennie, przeglądał i tłumaczył, czy to jest właściwe, czy nie. Po prostu studenci czy też absolwenci szkół wyższych nie dostają odpowiedzi i nawet nie wiedzą, dlaczego nie dostają tych odpowiedzi.
W sumie im wyższa firma, to wtedy sprawdza maszyna, a nawet nie człowiek. I ona patrzy po konkretnych hasłach. Jeżeli hasło jest z założenia złe, no to już automat działa źle, prawda?
No ale w dzisiejszych tych obowiązują tak zwany styl z bulletami, czyli z takimi tymi.
Mhm.
I on ma przeczytać Mechanical Building Service Engineer, bo on go potrzebuje.
Mhm.
Jeżeli nie, to ląduje do kosza. Po prostu.
O, w taki sposób.
W taki sposób. I nikt się nigdy nie dowie dlaczego. To właśnie o to chodzi. Ja powiem, ja mam takiego zaprzyjaźnionego dyrektora, z którym razem pracowaliśmy praktycznie w dwóch firmach.
Mhm.
I ja mu dałam swoje CV, które było przejrzane przez największe autorytety w ogóle w przeglądaniu CV. A on tak popatrzył i mówi, co za shit mi tu przysłałaś.
Tak dosłownie było.
Tak było. I on mi dał swoje CV i ja teraz startuję, na przykład startowałam w Londynie jakieś, bo teraz wróciłam do kraju, dwa interview, dwie prace.
Mhm.
Jechałam na trzecie interview, to już wiedziałam, że mam jedną pracę. I miałam dwie prace, z których sobie wybrałam, którą chcę, która jest bliżej, rowerem bliżej, na przykład w Londynie.
A, czyli...
I to jest taki komfort, że muszą być najpierw procedury, standardy, na których się w ogóle nie zwraca uwagi w Polsce.
Jasne. W takim razie kierujemy apel do wszystkich inżynierów. Po pierwsze, granice nie istnieją. Granic nie ma.
Ale po pierwsze, po drugie, musisz się na to otworzyć.
Nie wiem.
Tak.
Bo jeżeli ich mózg będzie pracował tylko w obszarze Polska i tyle, to on nigdy nie będzie rozwoju, czyli inżynierowie, studenci muszą być i elastyczni, i odrobinę też pokorni, bo czasami nam się wydaje, że my wszystko wiemy, a w którymś momencie właśnie przychodzi typu, co za shit mi tu przysłałaś, nie?
Mhm. Czyli po pierwsze, granice nie istnieją. Po drugie, uczymy się języka i to nie uczymy się, tylko naprawdę poznajemy ten język taki, jaki on jest, taki, jaki jest rozpoznawalny.
Dodajmy angielskiego, bo angielski
Mhm, tak.
Angielskiego.
króluje niestety przynajmniej na 80% rynków budowlanych.
Mhm.
Ale również podstawą jest to, żeby słuchać ludzi, którzy tą drogę już przeszli. Tutaj drzwi zostały otwarte przez panią Teresę i przez innych, więc nie trzeba samemu tego robić. Można zrobić to za pośrednictwem ludzi, którzy to na tym, można powiedzieć, się znają. Za pośrednictwem naszej firmy, która też będzie umożliwiać młodym ludziom start w tym świecie.
Właśnie, jak aplikować do państwa firmy? Bo tutaj mówimy o międzynarodowych projektach i to mówimy o dużych projektach, prawda? Mówimy tutaj o, nie wiem właśnie, o jakich projektach konkretnie, jakie budynki, bo...
Znaczy w takim liście intencyjnym, który myśmy najpierw napisali do szejka, co my chcemy, napisaliśmy, żeby budynki nie były mniejsze niż 20 tysięcy metrów kwadratowych.
Mhm.
No i nagle szejk nam to wyrzucił.
A.
No my mówimy, nie chcemy robić małych projektów. Wszystko, co robi szejk, musi być duże.
Tak.
No i potem nagle nam zaśpiewał, czy my jesteśmy w stanie podjąć wyzwanie typu 200 tysięcy metrów kwadratowych, nie?
I to jest... <laughs> Mhm.
No i dlatego zaczęliśmy powiększać zespół. <laughs> Żeby mieć trzy zespoły instalacyjne, trzy zespoły konstrukcyjne, trzy zespoły architektoniczne.
Czyli w takim razie w jaki sposób inżynierowie, którzy będą gośćmi na naszej konferencji, a również i studenci, którzy szukają praktyk, a w dobie pandemii wiadomo, jak to wyglądało, wiele studentów nie odbyło praktyk albo mieli z nimi bardzo duży problem właśnie z tych względów, czy będą mogli znaleźć u Państwa właśnie szansę na rozwój, szansę na pokazanie tego pazura inżynierskiego, aby rozwinąć się i przyczynić się do właśnie tych projektów na miarę szejka?
Myślę, że jedna podstawowa rzecz będzie, że dobrze by było troszeczkę nacisnąć Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego, bo oni muszą stworzyć tak zwane praktyki. To jest często robione, ale często w zespołach albo w ogóle w firmach w Polsce, którzy nie mają zielonego pojęcia o rynku międzynarodowym. I my to chcemy robić, nawet możemy robić takie właśnie praktyki typu ktoś miesiąc popracuje u nas, to 2 miesiące popracuje u nas, z tym, że w tym momencie trochę ministerstwo musi mieć swoją odpowiedzialność za jakich wyprowadza studentów plus uczelnie.
I musi być stworzony program, tak jak jest właśnie stworzony ten Erasmus, czy jakikolwiek tego typu
Tutaj musi być kooperacja, tak.
Mhm.
tego, no to musimy, to jest inwestycja w przyszłość. Na uczelni, na przykład w Londynie płaci się po 10 tysięcy funtów za semestr. U nas póki co studia są za darmo, ale to nie jest tak do końca za darmo, bo my też nie mamy czasu na to, żeby poświęcać tego, żeby młody student chciałby mieć wielką future, nie?
Mhm.
No my mówimy, no dobrze, ale też nie możemy sami pokrywać na przykład kosztów jego praktyk, bo my mamy gdzieś tam swoje zadania, z których musimy się wywiązać.
Wywiązać.
My jesteśmy w stanie ten świat, ten czas poświęcić, ale niekoniecznie korzystając z naszych <laughs> pieniędzy też, nie?
Zdecydowanie.
Żeby wykształcić studenta. A w dzisiejszych czasach bez praktyki, ja uważam, że jeżeli student kończy studia, to jest, nie wiem, może 15-20% wiedzy, którą ma. 85% musi jeszcze sobie zdobyć.
Zdobyć.
Jeżeli chce mieć ten komfort, że na przykład będą pisać do niego różni agenci, rekruterzy, bo tak to się odbywa przez rekrutację, firmy rekrutujące. Mam kontrakt w Singapurze, co na to? Mam kontrakt w Dubaju, co ty na to? Albo na przykład w Londynie.
Mhm.
Dzisiaj my mamy te możliwości, ale tutaj, jak pani Teresa dobrze powiedziała i zauważyła, dzisiaj Ministerstwo Nauki musi współpracować z biznesem. My możemy i chcemy otwierać drogę nowym ludziom, którzy są otwarci na ten rozwój, ale ministerstwo też musi z nami współpracować poprzez właśnie programy, którymi będzie wspierać nas i również absolwentów, czyli poprzez praktyki.
No i praktyki przede wszystkim.
Czyli...
I czemu?
Anglojęzyczne, przede wszystkim anglojęzyczne systemy, na których mały nacisk się kładzie na dzień dzisiejszy w uczelniach, a tak naprawdę standardy brytyjskie i amerykańskie na świecie są przede wszystkim one, a dopiero później europejskie, tak?
Mhm.
No tam rządzą niestety w Dubaju. Ja robiłam projekty w Abu Dhabi, w Dubaju i w Katarze też, tak jak wspomniałam. A w Katarze był stadion właśnie na 124 megawaty chłodu. To jest bar.
A na ile osób? Około 70.
70 tysięcy ludzi i tak zwany semifinal.
Mhm.
Ale prawdopodobnie mieli go...
To jest właśnie ten na Mistrzostwa Świata w 2022 roku.
Tak. 2022 mieli go rozbudować do 100 tysięcy. Jak ja już odchodziłam, bo tam kontrakt to się pewnie kończy się po jakimś tam czasie, na 100 tysięcy, ale to, co było na przykład ciekawe, oni już mieli program, co zrobią, jak się skończą Mistrzostwa Świata, bo mieli zdemontować siedziska, powiedzmy, zostawić jakieś tam 20 tysięcy na ewentualne tego.
Mhm. Mhm.
Tam miały powstać hotele, nawet ring taki do jazdy na łyżwach, plus różne inne rzeczy, przy temperaturze plus 48 obliczeniowej.
Czyli... <laughs> Czyli można powiedzieć, że projekty, w które będzie zaangażowana państwa firma, będzie skupiała się na projektach przyszłościowych, które będą dawały szansę rozwoju, w zasadzie będą elastyczne.
No ale na tym polega właśnie, a poza tym też jest ciekawostką, bo mamy trzy osoby w zespole 300-osobowym, które właśnie brały udział w trzech różnych stadionach w Katarze.
Tak, na pewno tak.
O!
Kolega Jasar jest elektrykiem, kolega Matejko jest konstruktorem właśnie z Wrocławia i ja.
Nawet Państwo mają malarza znanego.
Także śmialiśmy się właśnie, że jakiś ten świat mały, trzech Polaków albo trzy firmy brały udział w tych czterech stadionach w Katarze, bo są cztery stadiony w Katarze wybudowane.
<laughs> Jasne. Czyli konkludując wszystko, co tutaj zostało powiedziane, młodzi inżynierowie od początku swojej kariery na uczelni muszą bacznie patrzeć na naukę języka angielskiego, ponieważ to otwiera im drzwi, ale
Ale u profesjonalistów, nie u tłumaczy.
uczyć się właściwego języka angielskiego. Dodatkowo muszą patrzeć na to, jak są tłumaczone ich dokumenty, no bo wiadomo, że dokument wydaje uczelnia. Nie bać się otworzyć na rynek międzynarodowy, a przede wszystkim szukać kontaktów. Szukać kontaktów tak wartościowych jak EMIRALT Engineering Consultancies, prawda?
No to może jeszcze dodam tylko to, że no, to są jakieś tam nasze marzenia, które ja praktycznie miałam od 2013 roku. Marzyłam o projektach do Dubaju robionych w Polsce, co było tak totalną abstrakcją, że w ogóle tak dziwnie inżynierowie patrzyli na mnie, ale potem przylazł wirus i nagle się okazało, że to jest możliwe.
A dzisiaj?
A druga rzecz jest to, wyobraźcie sobie ludzi, którzy w przyszłym roku jest 50-lecie Emiratów.
Tak.
50 lat i zbudowali Dubaj, zbudowali Abu Dhabi, warto się tam te rejony wybrać, gdzie inżynierowie nie mają żadnych granic. Praktycznie Burj Khalifa ma 720 chyba 828 metrów.
828.
No to proszę porównać to nawet do naszego Sky Towera, gdzie 50 pięter nawet razy, nie wiem, 3, 4, to jest 200 metrów. To są 4.
Ale są Państwo zaangażowani, z tego co wiem, w budowę najwyższego budynku w Warszawie, albo ktoś z Państwa właśnie...
Firma Matejko to tak robią.
Konstruktorzy Matejko, tak.
O proszę, czyli można powiedzieć, że...
To będzie największy budynek w Europie.
Czyli Burj Khalifa Europy powstaje właśnie przez pracownika, który jest w Państwa firmie.
Znaczy, tak, ale współpracujący.
Przez zespół konstruktorów, tak.
I co jest co najważniejsze, jaką wizję musiał mieć ktoś, kto w tych Emiratach zdecydował się na taki zakres inżynierii technicznej. To jest naprawdę, nie wiem, czy on miał świadomość, że in the middle of the desert, tak jak oni <laughs> mówią, nagle powstaje coś, co nie ma granic dla inżynierów. A poza tym, ale to też jest kwestia doświadczenia, bo to nie jest kwestia tego, bardzo często jak ja rozmawiam z inżynierami, piszę to, paragraf czwarty, nie, ja muszę wiedzieć, że jak ja przekroczę paragraf czwarty, budynek mi się jednak nie zawali.
Albo na przykład te instalacje gdzieś tam mi wydolą, albo przyjdzie nagle straszny upał i też nie będzie tak źle, bo praktycznie jak instalacje nie działają, no to każdy wie, na czym to polega, że jest i gorąco, i do ubikacji nie można wyjść, nie?
Tak. <laughs>
Także ich wizja była też niesamowita przecież. Jeżeli oni byli w stanie wyobrazić, 50 lat to jest tylko.
A my poprzez to, że nasz wspólnik również i dyrektor generalny biura Szejka, jedyny Polak w Emiratach Arabskich, który doszedł tak wysoko w hierarchii Emiratczyków, jedyny obcokrajowc, tak,
A to nawet nie Polak, muszę dodać, to jest on ma teraz stanowisko CEO, jest pierwszym nieemiratczykiem na tym stanowisku.
jest pierwszy. I to też również tutaj dzięki panu Marcin Lapa można powiedzieć, że mamy taki poziom rozwoju. Być może, że będzie jeszcze okazja w przyszłości z panem Marcinem spotkać się i żebyście go państwo poznali. Jest to bardzo wartościowy człowiek.
Na pewno przy okazji następnej konferencji wyślemy zaproszenie do pana Marcina.
Ale ja bym proponowała jeszcze z jego ekscelencją Adnanem, który jest prawą ręką szejka, bo on też, tak powiem, przyczynia się już do rozwoju.
Bardzo się przyczynia do naszego rozwoju. Przede wszystkim budowanie biznesu na Bliskim Wschodzie opiera się też o relacje międzyludzkie. To też trzeba sobie powiedzieć. Te relacje nawiązaliśmy w niedalekiej przeszłości i dalej budujemy. I to na tym opieramy też swój biznes, no bowiem można prowadzić biznes, ale jeżeli nie zbuduje się tej więzi, to nie zawsze biznes wychodzi. Natomiast jesteśmy ludźmi bardzo emocjonalnymi, dlatego też odbierają nas w tych krajach bardzo ciepło, dlatego dają nam takie możliwości rozwoju, o których na chwilę obecną nie możemy powiedzieć, ale jest tworzony projekt z bardzo wpływowymi ludźmi świata, ale to już tak na zakończenie można powiedzieć naszej rozmowy.
No i mamy nadzieję, że polscy inżynierowie sprostają zadaniu.
Wiemy.
Szanowni Państwo, jak widzimy, historia tworzy się na naszych oczach, a polscy inżynierowie wracają do Światowej Ligi Mistrzów w świecie inżynierii. Pani prezes Teresa Bilińska jest prelegentem na Forum Inżynierów Przyszłości, gdzie udowodni na swojej prelekcji, że światowy rynek pracy to współczesna konieczność.